Nie mogę sobie poradzić z nawlekaniem nici rozciągliwej na maszynę i ze zrobieniem zmarszczeń na bluzce przy jej pomocy. Rozciągliwą nić typu gumonić nawijamy tylko na bębenek, nie nakładamy jej tutaj na górę na maszynę. Tylko nawiniętą nić wkładamy do bębenka. Zaraz pokażę Ci, jak to wszystko zrobić i jak zacząć z tą nicią szycie. Normalnie gumonić, tak jakbyś nawijała zwykłą nić. Następnie zawiń na bębenek, tak jakbyś każdą zwykłą nitkę. Tutaj oczywiście wyciągnij nitkę, by się nie plątała, podnieś stopkę i rozpoczynamy nawijanie. Pamiętaj, że na domowej maszynie robisz identycznie to samo. Ja pokazuję Ci na przemysłowej, ponieważ na nich na co dzień pracuję. Nałożyłam nitkę, teraz wyciągam bębenek i wkładam to identycznie tak jak zwykłą nitkę, tak? Gumonić, pamiętaj, tylko do bębenka. Mam włożone i wkładam do maszyny. Na przykład, żeby uzyskać taki pas z gumonićmi, musisz szyć naokoło kilkanaście rzędów stopka przy stopce. Podkładamy materiał pod stopkę i normalnie rozpoczynamy szycie. I zobacz, marszczenie powstaje już samo. Już pokazuję Ci, jak to wygląda z drugiej strony. Z tej strony masz gumonić, z tej strony masz normalnie przeszyte nitką. No i teraz w zależności jaki rodzaj marszczenia, ile rzędów, no to już zależy od Twojej kreatywności. Jeśli chcesz więcej takich praktycznych porad, to zaobserwuj mój profil.